Witajcie, moi drodzy. Właśnie witam się z Wami 18 grudnia i mam dla Was dzisiaj historię o zaginięciu Carole Packman. Weronika Ann Packman, znana jako Carole Packman, była tradycyjną, typową kobietą, opiekunką ogniska domowego, matką, bardzo cichą, bardzo nieśmiałą. Natomiast Russell, jej mąż, był całkowitym przeciwieństwem kobiety, a nawet przez niektórych opisywany był jako agresywny, arogancki, mocno wyszczekany, kontrolujący, szczególnie w stosunku do swojej żony i córki. Kiedy zaczęli się spotykać, Russell bardzo szybko zamieszkał z Carole i jej rodzicami. No i tak szybko jak Russell zamieszkał z Carole, tak szybko rodzice Carole przestali być fanami jej nowego chłopaka, kiedy on pokazał swoje prawdziwe oblicze, no i wykopali go z domu. Russell natomiast wpadł w taki szał, że odciął się całkowicie od rodziny swojej przyszłej żony oraz od jej przyjaciół. Carole, niejako nie chcąc zawieść męża, odcięła się także od swoich najbliższych. Tak, wszystko po to, żeby być dobrą, przykładną żoną. Około 15 miesięcy przed zniknięciem rodzina Packman przeprowadziła się do domu, który moglibyśmy określić jako powyżej klasy średniej, w takiej samej dzielnicy na terenie Wielkiej Brytanii. Byli małżeństwem w średnim wieku o ugruntowanej pozycji społecznej, pozycji zawodowej. Mieli duży dom, sportowy samochód, Russell na nadgarstku nosił Rolexa, rodzina podróżowała za granicę. Oboje pracowali w firmie z gałęzi przemysłu lotniczego. Carole była kreślarzem w firmie lotniczej, a zajmowała się bardziej taką stroną projektową. Rodzina z wierzchu wyglądała idealnie, cud, miód, orzeszki i sam lukier, natomiast pod spodem niestety borykała się z kłopotami finansowymi i winę za niewłaściwe inwestycje można z powodzeniem zrzucić na Russella. Pewnego dnia 26-letnia koleżanka z pracy Russella, Patricia Causley, zapytała go, czy nie mogłaby zamieszkać z nim i jego rodziną. I Russell powiedział, że nie ma sprawy. Przez pierwsze pół roku, kiedy Patricia mieszkała z państwem Packman, wszystko wyglądało całkiem dobrze. Patricia często opiekowała się Sam, czyli córką państwa Packman, i bardzo często przesiadywała u niej w pokoju. Jednak po tym pół roku względnej sielanki Sam zauważyła któregoś wieczora, że Patricia przeszukuje jej pokój.
Jak możecie się domyśleć, Russell i Patricia mieli romans. Russell podczas trwania małżeństwa z Carole romansował regularnie na boku, o czym Sam wiedziała. Pewnego razu poinformowała o tym matkę, a kiedy Russell dowiedział się, że żona dostała takie informacje od córki, wściekł się na tyle, że ją uderzył. Sam miała nawet za sobą ucieczkę z domu i przez chwilę tułała się w sierocińcu, zanim z powrotem wróciła do domu. Od tego momentu w osobie Carole zaczęły zachodzić zmiany i z cichej myszki zamieniła się w lwicę. Stawiała na swoim, nie bała się o tym mówić. Przeszła po prostu zmianę o 180 stopni. Natomiast co do romansu Russella z Patricią, to oni nawet jakoś szczególnie się z tym nie kryli i często przed nosem Carole flirtowali. Dodatkowo Sam była wtedy nastolatką i dosyć burzliwie przechodziła dojrzewanie, co też dokładało matce stresu. I później, kiedy matka zaginęła, Sam wypominała sobie to, jaka była dla swojej rodzicielki niemiła. Jednak czy burzliwe dojrzewanie Sam i romans Russella z Patricią mógł tak zadziałać na Carole, że kobieta zostawiła totalnie wszystko za sobą i przestała się odzywać nawet do własnej córki? W czerwcu 1985 roku Carole Packman po prostu wyszła z domu i po prostu nigdy nie wróciła. Przed wyjściem zostawiła właśnie taką notkę na stole. Wychodzę i nie wracam. Na ostatnim liściku Carole leżała obrączka ślubna, a ową notkę znalazła córka Carole, 16-letnia wtedy Sam. Kiedy Sam znalazła tę kartkę, spanikowała i pobiegła na pierwsze piętro domu, żeby matkę szukać. Drzwi do sypialni rodziców były otwarte, a rzeczy Carole nienaruszone. Wszystko było na swoim miejscu, wszystkie ubrania. I ojciec, który chwilę później pojawił się za córką, uspokoił ją i powiedział, że spokojnie, matka na pewno wróci. Z jakiegoś powodu wcale go to nie zaniepokoiło. Nie zdziwiło też to, że ubrania żony po prostu tam wisiały w garderobie i wszystko było na swoim miejscu. Sam poszła na posterunek policji i zgłosiła zaginięcie matki. I oczywiście, jak możecie się domyśleć, Russell zrobił karczemną awanturę swojej córce za to. Od momentu zaginięcia sprawa Carole była cały czas otwarta, a jakoś przed świętami 85 roku Russell i Sam otrzymali informację od funkcjonariusza policji, że na posterunku policji zjawiła się Carole i powiedziała, że jest bezpieczna, ma się dobrze i nie chce, żeby ktokolwiek z jej rodziny czy bliskich nawiązywał z nią kiedykolwiek jakikolwiek kontakt. Tylko w tym całym wyznaniu Carole był jeden problem, że kobieta, która przyszła na posterunek policji i powiedziała, co powiedziała, Nie została w żaden sposób zweryfikowana, czy to jest na pewno Carole. Niemniej w związku z tym, że ta rzekoma Carole powiedziała, że z nią jest wszystko w porządku i nie życzy sobie żadnych kontaktów rodziny z nią, sprawa została zamknięta. Sam przez wiele, wiele, wiele lat żyła w takim przekonaniu, że matka ją po prostu porzuciła. W międzyczasie Russell zaczął opowiadać ludziom różne dziwne historie, a to to, że Carole uciekła od niego z innym mężczyzną, odjechała w siną dal jego czerwonym sportowym samochodem, co chyba w sumie nie byłoby najgorszym wyjściem dla Carole, a póki co dla Russella to było bardzo wiarygodną wymówką do bycia z kobietą, która przecież od jakiegoś dłuższego czasu już z nimi mieszkała. Z nim, z jego żoną, z jego córką. Inną historią było to, że żona wyjechała do pracy we Włoszech, potem w Niemczech, potem we Francji, chyba w zależności od tego, jak mu wiatr po prostu zawiał. Rok po zaginięciu Carole, Russell zapytał swojego kolegę Tony'ego Stokesa, czy może nie ma wakatów w jego firmie dla niego i dla Patrici. Z tym, że Patricia w pracy to nie była Patricia, a Carole Packman. Patricia używała danych Carole, bo tak było łatwiej, ponieważ Carole na swoje nazwisko miała już w Kanadzie pozwolenie na pracę. Natomiast jakimś sposobem kanadyjski Wydział Imigracyjny dowiedział się o tym malutkim przekręcie i Patricia została poproszona, by opuściła samodzielnie na własną rękę Kanadę w przeciągu 30 dni. Jednak pomimo tej małej przeszkody na drodze związku, Patricia i Russell nadal byli razem, a nawet mężczyzna poświęcił się do tego stopnia, że zmienił swoje nazwisko na nazwisko Patrici, czyli Causley. Jednak Russell nie okazał się też ojcem roku, ponieważ niebawem wyrzucił swoją córkę sam z domu i tak kontakt między ojcem a córką został urwany, głównie z winy ojca. Sam wyszła po jakimś czasie za mąż, urodziła syna. Jej życie układało się całkiem dobrze, nie utrzymywała kontaktu z ojcem. No i tak prowadziła sobie swoje małe sielskie życie, szczęśliwe, do roku 93, kiedy to otrzymała telefon, że jej ojciec zaginął na pełnym morzu i jest uznawany za martwego. No i chyba nie muszę wam mówić, że dziewczyna była w potężnym szoku, bo najpierw zaginęła jej matka, a później zaginął jej ojciec. W tym samym czasie, w roku 93, Patricia i Russell byli małżeństwem i kiedy mężczyzna zaginął, Patricia pływała razem z nim i z przyjaciółmi na jachcie. Na łodzi był mężczyzna niejaki Anthony Jones i Christine Dwyer. Cała czwórka miała plan, żeby popłynąć z południowej Anglii do Francji i już pierwszego dnia żeglowania dotarli do wyspy Guernsey, to jedna z wysp normandzkich przy francuskim wybrzeżu na kanale La Manche. To najprawdopodobniej Anthony przekonał całą trójkę do tego, żeby tam zostać aż do następnego ranka i nie płynąć dalej nocą. Wynikało to raczej z jego doświadczenia niż z jakichś innych pobudek. Kilka godzin później obudziła go Patricia, bo jak się okazało, Russell podjął decyzję, żeby płynąć dalej. No i Anthony miał dać Russellowi koordynaty, według jakich mężczyzna miał płynąć, by być w miarę bezpiecznym na morzu, no a sam dalej wrócił do spania. Jednak znowu po jakimś czasie został obudzony przez Patricię. Kobieta powiedziała mu, że Russell wypadł za burtę, a ona sama nie może go znaleźć. Straż Przybrzeżna dostała informację o tym, że Russell wpadł do morza i rozpoczęto bardzo intensywne poszukiwania mężczyzny. Pomimo zaangażowania w poszukiwania łodzi ratunkowych i helikoptera, nie udało się odnaleźć mężczyzny, no i został uznany za zmarłego. Kilka dni po zaginięciu mężczyzny wniosek o wypłacenie polisy za życie Russella został złożony przez nikogo innego jak przez Patricię. Kobieta argumentowała, że musi zapłacić za hipotekę domu, a kwota polisy to bagatela 790 tysięcy funtów. Śledczy zajmujący się tą sprawą poprosili o przekazanie im informacji w momencie, gdyby właśnie taki wniosek się pojawił, czyli poprosili ubezpieczyciela. Policja była nieco podejrzliwa, jeśli chodzi o zniknięcie Russella, bo znaleźli rachunek na podróż promem z wyspy Guernsey do Weymouth, to jest miasto pod Anglią, na godzinę 20:30, dokładnie w tę noc, gdy mężczyzna zaginął. Kiedy funkcjonariusze policji zaczęli przesłuchiwać Patricię, okazało się, że jej historia dotycząca tamtego wieczoru nieco różni się od historii Anthony'ego Jonesa. Funkcjonariusze więc stwierdzili, że będą śledzić Patricię, żeby mieć oko na jej wszelkie ruchy. No i okazało się co? Że Russell żyje i co więcej, ukrywa się w Brighton. Para została zgarnięta, kiedy się kompletnie tego nie spodziewała, po spotkaniu w pubie, kiedy zapewne myśleli, że przechytrzyli wszystkich wokoło. W tak zwanym międzyczasie śledczy skontaktowali się z policją w Dorset, tam gdzie aktualnie mieszkała para, żeby sprawdzić, czy nie mają czegoś więcej na sumieniu.
No i w papierach Russella znalazła się informacja o wypełnionym przez sam wniosku dotyczącym jej zaginionej matki. Russell za swoje udawanie zaginięcia został skazany na 2 lata więzienia. Patricia spędziła rok i została zwolniona za dobre sprawowanie. W roku 94 policja zdecydowała się przesłuchać Russella i Patricię w sprawie zaginięcia Carole. No i Russell zeznał, że w roku 91 otrzymał list od Carole, ale jednocześnie nie mógł sobie przypomnieć, co kobieta napisała mu w tym liście, a nie mógł go też pokazać, no bo go spalił. A potem powiedział to, co już wcześniej powiedział, czyli że Carole odjechała z nieznajomym mężczyzną, czerwonym Porsche w siną dal. Według niego Carole miała pracować w Szwajcarii, natomiast kiedy śledczy pytał o coś Patricię, to Russell odpowiadał za nią. A szczególnie kiedy zapytali Patricię, gdzie Carole według niej mogła wyjechać. Okazało się też, że Carole jakiś czas przed swoim zaginięciem odwiedziła adwokata, by dowiedzieć się wszelkich informacji dotyczących rozwodu z Russellem. Carole miała też jakieś problemy zdrowotne, jednak od momentu swojego zaginięcia nie pojawiła się u lekarza odnośnie swoich przypadłości. I wygląda na to, że nawet jej przyjaciele nie zainteresowali się bliżej jej zaginięciem. Po prostu przyjęli do wiadomości, że Carole nie ma i tyle. Wszyscy chyba faktycznie myśleli, że uciekła z mężczyzną w czerwonym Porsche. No, co może patrząc na to, jak traktował ją Russell, było to dla niektórych wiarygodne i wygodne. Rodzina też pewnie nie wiedziała o zaginięciu Carole, bo Russell ją skutecznie odciął od niej. Były chłopak Patrici przekazał policji też równie ciekawe informacje. Mianowicie Patricia miała mu się zwierzyć z tego, że nie tylko używała pozwolenia na pracę w Kanadzie należącego do Carole, ale też używała paszportu należącego do Carole, by podróżować chociażby do Niemiec czy do Włoch. Być może nosiła jakąś perukę, żeby upodobnić się do Carole, ale jeśli według Russella Carole uciekła, a potem miała pracować w kilku państwach na terenie Europy, no to jak tak mogła pracować bez paszportu? Patricia miała paszport Carole, miała też podrabiać podpis na dokumentach, gdzie miała się właśnie podpisywać danymi Carole. Dwóch skazanych, którzy odsiadywali wyrok razem w celi z Russellem, zeznali, że mężczyzna chwalił im się, że pozbawił życia swoją pierwszą żonę, a miał to zrobić uderzając ją siekierą, a ciało schował.
Funkcjonariusze policji przeszukali dom Russella i aktualnie Patrici, a wcześniej Carole, i odkryli, że mężczyzna miał bardzo bogatą kolekcję filmów dla dorosłych z gatunku dominacji i uległości. Lekarz badający Russella miał go określić jako dewianta seksualnego, a mężczyzna miał traktować Carole jako swoją osobistą sekslalkę. To, co funkcjonariusze znaleźli, doprowadziło do oskarżenia Russella o zamordowanie swojej żony Carole, a oskarżenie to zostało wystawione w roku 96. I tutaj mała ciekawostka, ponieważ Russell był pierwszym człowiekiem skazanym za morderstwo bez odnalezienia ciała ofiary. Został skazany na dożywocie. Odwoływał się oczywiście, ale to nic nie zmieniło w jego położeniu. Powodem, dla którego Russell miał pozbyć się Carole, miało być to, że nie chciał już więcej dzielić się pieniędzmi, dzielić się domem, majątkiem ze swoją żoną, a gdyby doszło do rozwodu, no to niestety musieliby wszystko przepołowić. Chciał rozpocząć nowe życie ze swoją nową kochanką, no i nawet z tego nowego życia wywalił swoją córkę. W 2014 roku Patricia zdecydowała, że czas zakończyć związek z Russellem. Mężczyzna nie mógł tego znieść, zwłaszcza że Patricia była przecież kobietą jego życia, dla której on ryzykował wszystko. I zaczął pisać swoje przyznanie się do winy. Napisał, że pokłócił się z Carole, pobił ją do nieprzytomności, po czym zaczął dusić kobietę swoim krawatem. Napisał też, że próbował pozbyć się jej ciała, paląc ją na tyłach podwórka przez 3 dni. Po czym rozrzucił jej prochy w różnych miejscach, by zatrzeć za sobą ślady. Potem planowali z Patricią odwiedzić Sam, a zanim wyjechali, upozorowali napisanie notki i zostawienie obrączki Carole. Początkowo policja nie uwierzyła w to wyznanie Russella, głównie dlatego, bo według nich niemożliwe było spalenie ciała w sposób, w jaki opisał to Russell. Ostatecznie jednak okazało się, że jak najbardziej to było możliwe. Ale Russell zmienił swoją historię, jak już oczywiście kilka razy wcześniej, i tym razem utrzymywał, że pochował żonę w ziemi, ale nie chciał powiedzieć dokładnie gdzie, bo jak mówił, chciał, żeby miejsce spoczynku jego żony było nieznane. Powiedział też, że Patricia pomagała mu pochować ciało Carole i być może nawet miała coś wspólnego z planowaniem pozbycia się jego żony. Ale to nie wszystkie wyznania ze strony Russella. Napisał jeszcze jeden list, w którym twierdził, że wszystko, co wyznał wcześniej, to były kłamstwa. A on nakłamał, bo wkurzyło go to, że Patricia odeszła do niego, a to przecież była miłość jego życia.
Detektyw Tony Knott, który prowadził później śledztwo w sprawie zaginięcia i śmierci Carole we współpracy z policją w Dorset, przyznał, że po pierwszym zgłoszeniu o zaginięciu Carole ówczesna policja działała bardzo wolno, opieszale i niechlujnie. Russell nadal nie wyznał, gdzie jest pochowane ciało Carole, chociaż podczas gry z innym więźniem powiedział, że może to być Kent, ale nie podał żadnej konkretnej lokalizacji, tak więc policja nie rozpoczęła w ogóle przeszukiwania tej okolicy. Na przestrzeni lat Russell przyznawał się chyba wszystkim i mówił cokolwiek, ktokolwiek tylko chciał słuchać. Będąc w więzieniu napisał nowelę, której głównym bohaterem uczynił swojego wnuka Neila, a historią noweli miało być to, że chłopak został porwany przez siatkę pedofilii. Z tego podcastu wynika, że Russella nienawidzą wszyscy, począwszy od jego córki, jego wnuka, aż do miłości jego życia. Czy Russell w ogóle kiedykolwiek powie, gdzie pochował ciało Carole, czy zabierze tę tajemnicę do grobu? Jak myślicie?